Teraz mogę zobaczyć kolejny bonus. Bo chyba mam kolejne. Znaczy mam wystarczającą ilość dukatów. Tu będzie chyba, nie? Kolejne. Jep. I z czym jest za 150 bonus?
Na miejsca?
Strzelanie.
Gotowi? Start!
Nie pamiętam tego, jak mam być szczery. I tu idzie się na rekord, czyli aż się przegrają. Ale nie kojarzę tej minigierki. Na pewno w nią nie grałem. Nigdy. O nie! Czyli w to mogę grać w nieskończoność chyba. Chyba że faktycznie później będzie trudniej. Co to było to? Cześć, Zir! Ja! Oszukali mnie. <laughs> Czemu nie na swoim koncie? Ale ja w to nie kojarzyłem, bo nie grałem w to. Taki bajer. Się dziwiłem, o co chodziło. Ale można i tak. Okej. Zawsze jakaś opcja. A, coraz szybciej zapierdzielają. Ominął mi. No faktycznie jest coraz trudniejsze. Nowy rekord. Powrót do portu. Ale okej. Ej, było tam 44. A było napisane, że najlepszy rekord to 43.
Przerwałeś przygodę.
Zaraz kolejny boss. Szybko mija. Głęboki ocean.
Naciśnij przycisk ataku, aby wystrzelić torpedę. Możesz strzelać tyle razy, ile zechcesz.
Jej! Tu jest 5 kryształów do zdobycia. Okej.
Naciśnij przycisk ataku, aby wystrzelić torpedę.
Wiem! Zamknij się.
Możesz strzelać tyle razy, ile zechcesz.
Torpedę. Dobra, tam się chyba nie da po prostu wejść. Do tych skrzynek.
Jest tu checkpoint! No przepraszam, może jakichś kryształków już zapomniałem, ale jest checkpoint. Nie będę go w kółko słyszeć. To akurat pamiętam, że dało się rozwalać tym. Swoją drogą to też mi przypomni na poziom z Raymana trójki. Z takim lataniem. Nie pamiętam, gdzie się latało, ale gdzieś się leciało. To akurat był normalny poziom. Chyba że dodatkowy jest też taki, bonusowy w sensie. W sumie może dlatego, że nigdy nie robiłem tej gry na 100%. Może dlatego nie ogrywałem tych dodatkowych leveli. Tego typu. Bo nie miałem tylu po prostu kryształów. To jest całkiem realne. Z daleka się nie dało otworzyć. Dobra, nie byłem pewien, czy to mam zabijać. A się okazuje, że mam zabijać wszystko, co się rusza. To od czegoś zależało? Otwieranie tego? Jak tam utracone klatki? 28%. Zmniejszyło się trochę. Przynajmniej procentowo. Jej, kolejny checkpoint, ale nadal nie zebrałem 5 kryształów. Ale mam połowę teraz pieniążków. Na jak dużym ekranie oglądacie? Calowo. Te kryształy będą gdzieś w jakimś konkretnym miejscu, czy co? Bo zgaduję, jak powyżej 25 cali cokolwiek, to pewnie tragicznie wygląda 720p. Dosyć. Zaraz umrę. Daj się checkpoint, dankę. Coś tutaj nie ma, tych kryształów. Ale ładne tło.
Nice. Może tam to mogłem w ogóle otworzyć. Nawet. Te drzwiczki od razu tutaj. No nie, nie dało się ich otworzyć. A przynajmniej nie w ten sposób. Dobra, lepiej jest. Trafiłem tylko o sufit parę razy. I co, to koniec? Czy jeszcze jednak coś tutaj będzie? Mam nadzieję, że jednak coś tutaj będzie jeszcze, bo... No zabrakło mi 31 pieniążków i 5 tych kryształów. Ale teraz nic nie widzę, kamera mi się zrypała. Pamiętam to miejsce. Czemu te skrzynki są większe ode mnie? Znaczy beczki. Bo skrzynki to są tu. I tak chyba zapomniałem o jakichś pieniążkach. Bo schodząc tam na dół, jak dobrze kojarzę, jest koniec. A może dobra, jednak nie. Źle kojarzę. Ale czemu one są większe ode mnie, tego nie wiem. Jestem kangurem w końcu. To nie jest mała rzecz. Znaczy stworzenie. Plus już widziałem takie beczki, tylko że mniejsze w takim razie. Chyba że faktycznie po prostu pomierzyła mi tutaj postać w wodzie. Skurczyła się. Niedopracowane trochę rzucanie dukatów. Ile jeszcze? 24. 14, mój błąd. I 2. 3 na. 2 na. 1 na. 10. 9. 8. 7. 6. Tam do góry chyba jak się wpływało, to był koniec. Tym bardziej, że zostało mi 5 dukatów. 4, 3, 2. Oj, chyba zapomniałem o jakichś dukatach gdzieś indziej. Coś mi się zdaje. Jep, będzie powtórka mapy. Aha, dobra. Jej, mam 100%.
Więc teraz ostatni wodny poziom.
Na pewno nie uda ci się mnie pokonać.
Ośmiornica.
Najpierw musisz zniszczyć kałamarnicę, a potem użyć torpedy i przepłynąć przez rury.
Po co to mówisz?
Jesteś za słaby na to. <laughs> Ale jestem głupia. Po co ja ci to mówię?
Dokładnie. Pamiętam, że te macki trzeba było nawalać. I ostatnia. Gites. Jej! Żółwik mnie ratuje. Ile to ma żyć? Na 4 razy? Chyba 4 razy jest. I to jest już przedostatni boss, nie? Bo potem jest chyba Hunter tylko. Chyba. A nie, jeszcze jest kapitan, dobra. Bo w sumie chyba teraz będę miał, nie? Wystarczającą ilość dukatów? Nie, jeszcze jedna runda i będę miał wystarczającą ilość dukatów potem. Aby przekupić Bosmana. Nie mogę napierdzielać o te powierzchnie wszystkie. No właśnie. A, dobra, mogę powtarzać w nieskończoność. Myślałem, że jest jedna próba i powtórka. By było trudniejsze przynajmniej. Ale mi tam nie przeszkadza. Nie, dobra, jednak 3 życia ma. Tylko. Dobra, jedna poszła. Druga. Trzecia. Czwarta. Piąta. Swoją drogą, po co mi daje życie w tym momencie? Na sam koniec. O. Skoro i tak to ja już nie mogę zużyć żyć. Nie stracić w sensie.
To jest ostatnie jebnięcie w niego. I ośmiorniczka została zmielona. GG. Uratowaliśmy świat.